Alleluja, Alleluja, Alleluja.
Ziarnem jest Słowo Boże, a siewcą jest Chrystus. Każdy, kto uzna, niech będzie żył na wieki.
Alleluja, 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 Alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Tego dnia Jezus wyszedł z domu i usiadł nad jeziorem. Wnet zebrało się koło Niego tłumy, tak wielkie, że wszedł do łodzi i usiadł. A cały lud stał na brzegu. I mówił im wiele w przypowieściach tymi słowami. Oto siewca wyszedł siać, a gdy siał, niektóre ziarna padły na drogę. Naleciały ptaki i wydziobały je. Inne padły na miejsca skaliste, gdzie niewiele miały ziemi. Wnet powschodziły, bo gleba nie była głęboka. Lecz gdy słońce wzeszło, przypaliły się i uschły, bo nie miały korzenia. Inne znowu padły między ciernie, a ciernie wybujały i zagłuszyły je. Inne w końcu padły na ziemię żyzną i plon wydały. Jedno stokrotny, drugie sześćdziesięciokrotny, a inne trzydziestokrotny. Kto ma uszy, niechaj słucha. Przystąpili do niego uczniowie i zapytali: dlaczego w przypowieściach mówisz do nich? On im odpowiedział: wam dano poznać tajemnicę Królestwa Niebieskiego, im zaś nie dano. Kto ma, temu będzie dodane i nadmiar mieć będzie.
Kto zaś nie ma, temu zabiorą również to, co ma. Dlatego mówię do nich w przypowieściach, że otwartymi oczami nie widzą i otwartymi uszami nie słyszą, ani nie rozumieją. Tak spełnia się na nich przypowieść Izajasza. Słuchać będziecie, a nie rozumiecie, patrzeć będziecie, a nie zobaczycie. Bo stwardniało serce tego ludu i uszy stępiały i oczy swe zamknęli, żeby oczami nie widzieli, ani uszami nie słyszeli, ani swym sercem nie rozumieli i nie nawrócili się, aby ich uzdrowił. Lecz szczęśliwe oczy wasze, że widzą, uszy wasze, że słyszą, bo zaprawdę powiadam wam, wielu proroków i sprawiedliwych pragnęło zobaczyć to, co wy patrzycie, a nie ujrzeli, i usłyszeć to, co wy słyszycie, a nie usłyszeli. Wy zatem słuchajcie przypowieści o siewcy. Do każdego, kto słucha słowa o królestwie, a nie rozumie go, przychodzi zły i porywa to, co zasiane jest w jego sercu. Takiego człowieka oznacza ziarno posiane na drodze. Posiane na miejscu skalistym oznacza tego, kto słucha słowa i natychmiast z radością je przyjmuje, ale nie ma w sobie korzenia, lecz jest niestały. Gdy przyjdzie ucisk lub prześladowanie, z powodu słowa zaraz się załamuje. Posiane między ciernie oznacza tego, kto słucha słowa, lecz troski doczesne i ułuda bogactwa zagłuszają słowo, także zostaje bezowocne. Posiane w końcu na ziemię żyzną oznacza tego, kto słucha słowa i rozumie je. Ono też wydaje plon jeden stokrotny, drugi sześćdziesięciokrotny, inny trzydziestokrotny. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste.
Myślę, że nie muszę się już przedstawiać, ale dla tych, co nie pamiętają, rok temu byłem z wami przez miesiąc, myślę, że to był chyba czerwiec, lipiec, przepraszam, lipiec. A teraz ksiądz Bruno poprosił mnie, żeby być z wami przez dwa miesiące, czyli do końca sierpnia. Moje imię ksiądz Sławek, obecnie jestem w Kenii, przyjechałem tylko na dwa miesiące, w tamtym tygodniu miałem ślub swojej siostrzenicy, ale zostaję teraz na dwa miesiące, bo czekam na odnowienie paszportu. Niestety są wakacje i mówią, że nie ma wystarczająco dużo ludzi do pracy. Dlatego trzeba czekać prawie trzy miesiące, żeby odnowić paszport. Dlatego cieszę się, że mogę być z wami i dzielić się z wami tym Słowem Bożym, bo dzisiaj Ewangelia, która mówi o siewcy i mówi o ziarnie, na pewno każdy z was słyszał tę Ewangelię już wiele, wiele razy. Była tak krótsza taka forma tej Ewangelii, ale zdecydowałem się przeczytać taką tą dłuższą, no bo to jest to Słowo Boże, które jest skierowane do nas. Tym siewcą jest Chrystus, a tym ziarnem jest właśnie Słowo Boże, które jest potrzebne do, nie tylko do wysłuchania, ale też do naśladowania i akceptowania w naszym sercu. Ja myślę, że jest takie niebezpieczeństwo czasami. Ja myślę, że każdy ze mną się zgodzi, że wychodząc po mszy świętej, jak ktoś by się zapytał, o czym była Ewangelia, to czasami my zastanawiamy się, myślimy, no nie pamiętam, proszę księdza, już. Już nie mówiąc o pierwszym czytaniu, nie mówiąc o drugim czytaniu. Czy czasami to Słowo Boże tak nam może uciekać bardzo szybko. Już nie mówię tutaj o, o was, ale też mówię o osobach, które są konsekrowane, które przyjęły święcenia, które przyjęły, zdecydowały się na służbę Panu Bogu. Tak jak siostra tutaj jest. My nie tylko czytamy to Słowo Boże podczas mszy świętej, ale wstajemy, jest jutrznia, modlitwa w ciągu dnia, modlitwa popołudniowa, modlitwa wieczorna. I za każdym razem, w każdych tych modlitwach są też czytania. Uwierzcie mi, nie jest to łatwe, żeby te czytania później zapamiętać, przez cały dzień myśleć, bo to jest tego tak dużo, jest takie właśnie niebezpieczeństwo, że to tak ucieka bardzo szybko. I myślę, że powinniśmy nad tym zastanowić, jak akceptujemy to Słowo Boże w naszym życiu. Wielu z was na pewno kiedyś uprawiało jakieś pole, czy siało trawę, czy cokolwiek w domu teraz, no może w Polsce było więcej, może teraz jest tego mniej. Ale tak patrząc bardzo rozsądnie, kupiliście sobie jakieś nasienie, żeby zasiać w polu. No kto sieje to nasienie na jakiejś drodze, na skałach? Kto sieje, że jak jest pole niewyplewione, trzeba sieje chwasty? No myślę, że chyba nikt z was takiego czegoś nie robił. Tak patrząc na to, co słyszymy w dzisiejszej Ewangelii, to można powiedzieć, że no Pan Jezus jest bardzo nierozsądny, nieroztropny. Tak po ludzku można powiedzieć, po naszemu. No kto by siał ziarna, które są bardzo wartościowe, na takie miejsca, gdzie wie, że nikt z tego nie urośnie, nie przyniesie ten, to ziarno owoców. Ale wiecie co? Po Bożemu to jest troszkę inaczej. Ja myślę, że to, co dla nas jest nieroztropne, dla Pana Boga czy Pana Jezusa świadczy to o Jego hojności. Że On nie patrzy, co może stracić, ale próbuje za każdym razem i wszędzie, żeby to do każdego to Słowo Boże dotarło. Na każdy kraniec świata, żeby każdy mógł usłyszeć o tym Słowie Bożym, o Panu Bogu. Oczywiście ktoś może powiedzieć, że czemu, czemu Pan Jezus mówi do takich, którzy w ogóle Go nie chcą słuchać. Są takie osoby, które mają serce zatwardziałe, ale są takie osoby, które, można powiedzieć, nie są nawet katolikami, a mogą to słowo akceptować bardziej niż niektórzy z nas. Podam wam taki przykład diecezji, gdzie jestem, to diecezja Joliet. Przez dziesięć lat był dyrektor powołaniowy. Na imię miał Father, na imię ma Father Burke, Burke Master. I on mówił, że jak się wychowywał wtedy w Joliet, tam mieszkał, że rodzice, mama była protestantem, tato był baptystą, także nie wychowywali go w ogóle w wierze katolickiej. W ogóle żadna wiara. Powiedział, że powiedzieli mu rodzice, że jak będzie miał osiemnaście lat, to sam zdecyduje, kim chce być.
I tak mówił, że jego niedziela to wyglądała, że albo grał w, bez-, w baseball, bo to bardzo lubiał, albo oglądał telewizor. I kiedy rodzice, kiedy skończył ósmą klasę, rodzice wysłali go do szkoły średniej, ale powiedział, że po paru tygodniach stwierdzili, że ta szkoła nie jest najlepsza dla niego, że wyślą go do szkoły katolickiej. On mówił, że tak bardzo był przestraszony, bo nie umiał żadnej modlitwy, nie umiał Ojcze Nasz, nie umiał Zdrowaś Mario, nic, żadny, nie umiał się w ogóle modlić, a miał już piętnaście lat. Ale powiedział, że zaopiekowała się nim siostra zakonna, która była w tej szkole i powiedziała, żeby się nic nie martwił, że ona mu pomoże, jak to wszystko pokonać, te trudności, które, obawy, które on no tam w tym sercu jakimś swoim przeżywał to wszystko. Powiedział, że po paru miesiącach mieli wspólną mszę jako jedna swoja kla- jego klasa. I mówił, że wszyscy ustawili się za ołtarzem, było dwadzieścia osób tego klasy i ksiądz rozdawał komunię. I on chciał powiedzieć, że nie jest katolikiem. Jak otworzył usta i chciał to powiedzieć, ksiądz dał mu komunię. I on powiedział tak humorystycznie później, jak to opowiada, mówi, że, że tak otrzymałem pierwszą komunię by accident. Ale wiecie co? Osoba, która nie była ochrzczona, osoba, która nie umiała żadnych modlitw, poczuła, że Chrystus, który przyszedł do jego, do jego serca, jest kimś wyjątkowym. Że to nie był zwykły opłatek, tylko to Słowo Boże, które słyszał wtedy podczas mszy świętej i ten Chrystus, który przyszedł do jego serca, zmienił całe jego życie. On nie tylko się ochrzcił, nie tylko przyjął sakramenty, ale wnet decydował się, że chce zostać księdzem i przez dziesięć lat decydował, bo był, był dyrektorem powołaniowym, kto może być księdzem, a kto nie.
Dlatego, moi drodzy, to Słowo Boże, które słyszeliśmy dzisiaj i oczywiście w pierwszym czytaniu słyszymy proroka Izajasza, który mówi, że to Słowo nie wraca do mnie bezowocnie, zanim wpierw nie dokona tego, o co, co chciałem i nie spełni pomyślnie swego posłannictwa. Także ja wierzę w to, że każdy z nas, jeżeli naprawdę otwarty jest na to Słowo, to Pan Bóg chce nasze życie zmieniać. To jest cel przychodzenia do Kościoła i uczestnictwa we mszy świętej. Nie możemy wyjść z Kościoła w taki sam sposób, jak weszliśmy, tacy sami. Coś w nas powinno się zmieniać za każdym razem. Tak jak chleb i woda i wino zmienia się w ciało i krew Chrystusa, tak i nasze życie powinno się zmieniać. Powinniśmy słuchać tego Słowa Bożego, nie tylko akceptować, ale też zmieniać nasze czyny. Ja myślę, że wielu z nas tak robi. Wielu z nas tak postępuje. Czasami jest takie niebezpieczeństwo, że my no, walczymy, czujemy w swoim sercu, że powinniśmy coś zmienić, a jednak ten zły duch jest od nas silniejszy. Oczywiście on jest w stanie nas pokonać, ale nie jest w stanie pokonać Chrystusa, który z nim już zwyciężył. Jeżeli każdy z was nosi tego Chrystusa w swoim sercu, jest, jest to możliwe, że jest w stanie pokonać tego, który nas atakuje, tego złego ducha, o którym też słyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii. Dlatego każdy z nas otrzymał te dary, o których, których słyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii. Dary tego Słowa Bożego, tylko teraz musimy wydawać owoce. Mam nadzieję, że każdy z nas wyda ten owoc stukrotny, stokrotnie więcej, niektórzy sześćdziesięciokrotny, może niektórzy trzydziesty, ale jest to bardzo ważne, żeby nie trzymać tego w sobie, tych darów, które Chrystus nam daje, tylko przekazywać je innym, wydawać owoc, żeby pomagać innym w tym, żeby zbliżyć innych do Chrystusa. Dlatego zachęcam was do tego, żebyście zawsze przed pójściem spać pomyśleli, Jaki owoc dzisiaj wydałem? Czy komuś pomogłem być bliżej Chrystusa? Czy jestem lepszym człowiekiem dzisiaj niż byłem wczoraj? To jest cel naszego pielgrzymowania tutaj na ziemi. Zbliżać się do Chrystusa i do drugiego człowieka. Amen.